No idę na openerka. Na jeden dzień. Stwierdziłem, że pójdę. Nie, króliku? Jestem spakowany już. Siadam zaraz do mojej fury. Nie będziecie ją widać. A widać, widać. Get it.
Even me, y'all worry no. And I like to give a shout out to my niggas with the game plan. And shout out to my niggas with the escape plans. Yeah, 20 bands, rain dance. We can either way down, we can make plans. J, P, R, my pen, below, create, explore, expand, concord. I can, I saw, I can, I saw, I praise the Lord, the break the law. I take what's mine, they take some more. It rains, it pours, it rains, it pours. I came, I saw, I came, I saw, I praise the Lord, the break the law. I take what's mine, they take some more. It rains, it pours, it rains, it pours.
Love, hey, the bitches they hate, and you can't miss what you never had. Hey, hey, off the juice, codeine got me tripping.
Kurwa, zdana matura, ty to rozumiesz? Kurwa, zdana matura! Siema ogólnie, co chcę powiedzieć. Wiem, mam zajebistą koszulkę ogólnie. Dzisiaj wybiła mi kurde bele dwójka z przodu i trochę dziwnie, wiecie? Trochę dziwnie, jak ta dwójka z przodu tak strzeliła. Widzicie poprzednie tam filmik, te wszystkie, no skleję to wszystko w kupę teraz, jak widzicie. Wszystko jakby zmontuję, te wszystkie poprzednie z melanżu, które widzieliście przed chwilą, kurde, z zdanej matury. Teraz dwójka z przodu.
Siema.
Gdzie jesteś?
Siema vlog. A
Gdzie jesteś?
gdzie jestem? A może powiem, gdzie chciałabym być. <laughs>
Mam urodziny, byłem na sushi ogólnie. Byłem na sushi, to...
Byliśmy na sushi, na które ja go zabrałam, bo to jest nasza tradycja. Idziemy na Cymbergania, będziemy grać w Cymbergaja i ostatnio przegrał ze mną 3-2. <laughs> No.
Nieprawda. O kurwa, patrzcie, idziemy na te...
Nie ma dużo ludzi.
Nie mam dużo... Ale to jest takie, wiecie, jak jest Energylandia, to jest gdyńska Energylandia, rozumiecie, nie? No macie nawet London Eye, nie? I tak dalej. W Gdyni też mamy. Macie jeszcze takie coś. Macie nawet rollercoastery i tak dalej. Ogólnie trafiliśmy w najgorszy moment, żeby wyjść na tą Gdynię. Jestem mokry.
Cała jest brudna.
Cały jestem mokry. Czyszczę wam, żebyście lepiej widzieli.
Tu!
No gdzie jest żabka?
No.
No gdzie jest, powiedz mi, żabka?
<clears throat> Powinno być na placu Koszyka. O, zamknięta.
Zajebiście. Zamknięta. Nie, ja więcej się ciebie nie słucham. Udało się rozmienić siano. Mam drobne na dwójki, piątki, jedynki.
Mam wodę.
Znowu ją po prostu dać jej fory, nie?
Dupa nie prawda.
No, jesteśmy znowu w tym samym miejscu co wcześniej. Cymbergaje jest. Ile pieniędzy?
Zwycięzca jest tylko jeden ogólnie. To jestem ja, to jest ona. Jest 2-1 w wyniku, 10-6, 10-4 dla mnie. No i teraz, że się czas skończył i się już z nią bawiłem, to 9-6 dla mnie. Oczywiście wiadomo, mistrz jest tylko jeden, może sobie już... Dzięki. Uczczę to.
Haha! Sam leci.
Sikam szampan.
Zimno.
Dobra, patrzcie, nie? Wylądujecie teraz, znaczy teraz jesteśmy, patrzcie, jesteśmy w Gdyni, nie? W Gdyni jesteśmy.
My nie zmieniamy lokalizacji, nie powtarzaj ciągle, że jesteśmy w Gdyni. Oni zrozumieli.
Jesteśmy w Gdyni. Patrzcie teraz, przemieścicie się w inne miejsce, patrzcie. Czekajcie. No elo.
Wow!
Elo, mówię, zajebiste przejście, nie? Jestem właśnie aktualnie w Wrzeszczu. Idę sobie, wiecie gdzie? Do Ajoli.
Idziemy sobie.
Jezus, do Ajoli.
Bo nie jesteś sam, panie.
Pierdzielić sobie burgerka. Tak o. O, patrzcie. Anna Przybylska. Oliwia, pozdrawiamy. Zjadłem tego burgera. Był bardzo dobry.
Ja jadłam ravioli jak coś.
Okej. Nikt nie pytał. Nie?
Tak.
No i fajnie. Nie.